W najlepszy możliwy sobie sposób staramy się stworzyć tutaj dzieciakom przestrzeń do rozwoju, do tego, żeby dzieci mogły się rozwijać w swoim własnym tempie.
Każdy tutaj może być sobą, zarówno dzieci, jak i my dorośli.
Proponujemy różne rzeczy, różne aktywności i właśnie sensoryczne, artystyczne, matematyczne. Nie uciekamy i nie stronimy też od edukacji, więc mamy też karty pracy, mamy książeczki. Tylko to wszystko się dzieje w takiej zgodzie z dziećmi i we współpracy z nimi i jakby na ich też prośbę.
Bardzo jesteśmy tutaj blisko natury i tego, co się dzieje trochę na zewnątrz. Mamy bardzo duże podwórko. Ja je zawsze nazywam dzikim podwórkiem, bo tutaj się dużo dzieje. Tu płyną rzeki, budują się zamki i przeróżne rzeczy się tutaj dzieją.
Tak, no mamy bardzo dużą przestrzeń taką y, wolną do wybiegania, do własnych aranżacji, do jakiejś takiej inwencji twórczej, żeby to dziecko doświadczyło naprawdę tego, tej, tego kontaktu z naturą, tego błota, tej wody, która się leje strumieniami, gdzieś tam tory wodne się tworzą i, i w środku, w centrum Warszawy myślę, że to jest duża zaleta.